Cześć, dzisiaj chcemy Wam pokazać yy, zakupiony zamek z Lidla. Nie wiem jeszcze, co w środku jest. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało po otwarciu. Proszę. Mamy gwoździe do szpilki, do namiotu podobne. O, no pomóż mi, Kubuś. Trzymaj kartonik, a ja wyciągam. Chodź, Kamilek. No trzymaj, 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 trzymaj. Okej.
O, jakie duże!
Jakie duże. Odkładamy kartonik. Co tam jest?
O, kółka! Ja jedna mucha.
Tak, nie, nie, no będziesz dmuchał? Dobra.
Tak.
Opa.
Ale gdzie to mucha?
Ej.
Dość duży. No usiądź sobie na łóżeczku. Opa. Jest piłka jeszcze.
Nie mogę muchać.
Mamy piłkę i mamy cztery kółka. Mamy taką wielkości piłkę.
Eee.
I mamy, pokaż.
Mama, mama, nie mogę namuchać.
I takie, zaraz będziemy dmuchać.
Kółka do rzucenia.
I takie kółka.
Eee.
Ja może wezmę dzieciaka, a ty mi, Marcin, pomóż.
Już już.
Juuu!
Ło.
No, materiał, z którego jest wykonany, nie jest pierwszej grubości.
Opa.
Korki za to są antyciśnieniowe,
Kubuś, usiądź na łóżeczku, bo nie
regulujące
A ja
ma.
ciśnienie.
teraz to namuchaj.
Daj.
Namuchaj.
Materiał, z jakiego jest wykonany, można porównać do kół do pływania na basen dla dzieci.
Mama.
Na pewno nie jest to taki materiał, z jakiego są robione materace. Więc przypuszczam, że jakaś podkładka pod spód na pewno musi być, ponieważ pierwszy lepszy kamyczek i to się przebije.
Mam. Mama ma. O.
Jest to dokładnie ten sam materiał, z którego robione są dziecięce
Tak.
baseniki.
Mhm.
Podstawa nie ma żadnego zgrubienia, zabezpieczenia.
To jest na szpilki pewnie.
Tak.
Wzięłam.
Wyjdź na łóżko.
<laughs> Nie mam, nie mam powietrza. Opa. Zaraz Kamilek będzie. To jest ta koszulka.
Natomiast cała reszta jest na tego typu zaworach. Czyli tak jak zwykłe kółka ratunkowe.
Jak już bawi się.
Ty już będziesz skakał, tak?
Po napompowaniu tak to mniej więcej wygląda. I tak jak właśnie mówiłem, obawiałem się jakości materiału. Zobaczcie, po dosłownie dwudziestu minutach skakania dzieci te wszystkie białe plamy, które tutaj są, tu, tutaj, tu, to są te plamki, to są wszystko plamki porozciąganego materiału od pięt, od nóg po prostu. Także przestroga, żeby dzieci nie skakały bez skarpetek w tym, ponieważ ten materiał zaraz szlak trafi. No. W każdym bądź razie plus jest tego taki, że dzieciaki mega zadowolone, szczęśliwe, wyszalały się.
Nie bój.
Aha, i co jeszcze? Z dodatków kółeczko, które tutaj się rzuca. O, tego typu.
Jedno już rozklejone całkiem.
Zobaczcie
Lubisz chodzić i wychodzić?
jakość materiału. Proszę zobaczyć. Jest po prostu
I
rozklejone. W ten sposób to wygląda. Także z czterech kółeczek zostały tylko trzy.
Będziesz wchodził i wychodził?
No i cóż, reszta jakoś się trzyma.
Lubi fikołki robić.
Reszta jakoś się trzyma. Piłeczka, która jest do koszykówki, taka mała, też powietrza nie trzyma. Tego typu.
Dać piłeczkę? Daj tacie piłeczkę.
Pokaż piłeczkę, pokaż piłeczkę. Wszyscy chcą zobaczyć piłeczkę.
Nie, poczekaj, bo on wychodzi.
Piłeczka jest tego typu.
Ojej, chodź, mama wsadzi.
Po napompowaniu do pełna, po chwili dosłownie jest mięciutka. Kosz spełnia swoją rolę.
Masz, mama pokaże, do czego jest piłeczka, tak? Proszę Państwa, biegniemy, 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 biegniemy i...
Także co, zabieramy się za wypompowywanie. Trochę roboty będzie. Teraz podsumowanie. Czy myślę, że warto? Za te pieniądze warto, czy nie warto?
Się zobaczy, ile wytrzyma.
Jak dla takich dzieciaków to warto.
Ojej, nie da.
Jak dla takich dzieciaków to warto.
Nie będę wrzucała już.
Natomiast już przy starszych dzieciach myślę, że to nie wytrzyma.
Lubisz tam chodzić?
Ja wiem, zabawka na chwilę, no. Zobaczymy na jak długo. Także wypompowuję i zamek trafia na działkę. A wam dziękuję. Jak film się podobał i będziecie chcieli jakieś recenzje jeszcze z kolejnych przedmiotów, to po prostu zalajkujcie.
Co ty robisz?
Także na razie, cześć.